Mieszkańcy mają swoje domysły, kto może zanieczyszczać okolicę. Ktoś zwoził śmieci do lasu kilka razy.
Pierwsze wyrzucenie było z końcówką zeszłego roku, powiem tak, a w tej chwili to co kawałek, bo tam kawałek dalej w dwóch miejscach jeszcze też są śmieci wyrzucone, przy jedenastce też w pasie drogi powiatowej też są śmieci wyrzucone, po drugiej stronie są znowu opony wyrzucane.
Sołtyska Ptuszy uważa, że sprawcy zaśmiecenia lasów nie pochodzą z okolicznych miejscowości. Droga z Ptuszy do Tarnówki jest odnogą drogi krajowej nr 11, zatem nie ma problemu, aby zjechać z głównej drogi i porzucić nieczystości w okolicy, gdzie nie ma zabudowań. Problem ze śmieciami zarządca drogi ma już od dawna.
No niespełna pół roku temu, w październiku, też mieliśmy ten problem na tym odcinku i posprzątaliśmy te pobocza. Natomiast zastanawiamy się, co dalej z tym robić, bo wygląda na to, że ludzie, którzy to robią, to sobie tam zorganizowali nielegalne wysypiska śmieci w tym rejonie.
Komenda Powiatowa Policji w Złotowie nie dostała powiadomienia o wysypaniu śmieci na pobocze drogi. Jednak policjant z Tarnówki jest w stałym kontakcie z panią sołtys.
Zachęcamy osoby, które mają informacje odnośnie tego, że gdzieś zalegają śmieci lub są wyrzucane, o zgłaszanie się do najbliższej jednostki policji w celu złożenia takiego zawiadomienia czy porozmawiania właśnie z policjantami.
Koszt usunięcia zalegających śmieci to kilkanaście tysięcy złotych. W przypadku, gdy wśród nich będą substancje szkodliwe dla środowiska, to kwota może się powiększyć. Zarząd Dróg Powiatowych niebawem wyłoni firmę specjalistyczną, która wywiezie nieczystości z lasu. Jak nas zapewniono, kwestia tygodnia i wszystko zostanie sprzątnięte.